Cześć, tutaj Kacper z bloga Superlama.pl. Po dłuższej przerwie witam Cię w szóstej części tutoriala GDScript. Dzisiaj będę mówił o pętlach. Mamy dwa rodzaje pętli, pętle for i while. Różnią się od siebie tym, że jedna jest wykonywana zadaną ilość razy, a druga dopóki jakiś warunek nie zostanie spełniony. Ale najpierw może co to są pętle. Pętla jest to taka konstrukcja w języku programowania, dzięki której możemy jakiś zestaw instrukcji wykonywać w pętli po prostu, czyli ileś razy i właśnie tak jak wspomniałem, albo określoną typu jak for, albo while, czyli dopóki nie zostanie spełniony jakiś warunek. Na przykład jeżeli mamy grę i w pętli możemy na przykład sprawdzać, czy został jakiś klawisz naciśnięty. Jeżeli został naciśnięty, to możemy wykonać jakąś instrukcję i tradycyjnie posłużę się wcześniej napisaną notatką na bloga. Więc definicję i linka do Wikipedii dla dociekliwych umieszczam na blogu. A zacznijmy od przykładów konkretnych. Poprzednim razem pokazywałem, jak możemy w tablicy zapisać przykładowo zawartość szafy. Więc posłużymy się tym samym przykładem. Mamy sobie jakąś tam tablicę. No i gdybyśmy chcieli zawartość tej tablicy wyświetlić, to musimy zrobić print dla pierwszego elementu, dla drugiego elementu, trzeciego, czwartego i tak dalej. Pamiętajmy, że w przypadku tablic w większości języków programowania, w tym GDScriptie, zaczynamy od zera. Czyli jeżeli tablica ma na przykład, tak jak tutaj, 5 elementów, to elementy będą 0, 1, 2, 3, 4, 5 miały numery w tej tablicy. I to tak wygląda, ja to uruchomię i wyjście wygląda tak. No, jest to trochę pracochłonne, bo trzeba się napisać. I teraz jeżeli nam się ta tablica zmieni, to ten zestaw printów nam nie zadziała, bo na przykład dodamy jeden element, trzeba będzie dodać printa. Czyli jeżeli mielibyśmy program uruchomiony i gracz by na przykład, no już nie do ubrania może, ale dodawał jakieś elementy do ekwipunku czy coś w tym stylu, to tak nie zadziała, więc musimy to jakoś automatycznie obsługiwać. I tutaj z pomocą przychodzą nam pętle. Ja teraz usuwam ten stary typ i w przypadku tablicy możemy użyć bezpośrednio w instrukcji for, czyli daję for. I załóżmy, że będziemy przechodzić sobie przez każdy kolejny wieszak w tej naszej szafie, czyli nazwiemy zmienną wieszak. I ona w tym momencie jest tworzona tylko na potrzeby tej pętli for, czyli ona poza tą pętlą, ta zmienna wieszak nie będzie dostępna. Kolejnym słowem tutaj kluczowym będzie in, z angielskiego w, czyli dla wieszak w szafa, czyli dla każdego wieszaka w szafie wykonujemy instrukcję i zrobię print Wieszak. Czyli po prostu program nam przejdzie przez każdy wieszak w tej szafie, czyli do wieszaka zostanie po kolei zapisany każdy element z tej tablicy. Ja teraz uruchomię to. Proszę bardzo, mamy taki sam wynik, a tylko dwie linijki. I tak to wygląda dla tablic. Natomiast na różne jeszcze inne sposoby tych pętli można używać, bo w przypadku liczb będzie inaczej i obiektów, więc ja tutaj polecę po prostu po kolejnych przykładach ze strony. Czyli na przykład tutaj jeszcze tą n-kę dodamy sobie, czyli taka zmienna, która będzie graniczną, czyli żebyśmy za każdym razem nie musieli pisać n równa się 10, czyli będziemy odliczać do 10. I tu znowu, tak jak przedtem tworzyłem wieszak, mamy ten aktualnie przetwarzany element. I tu może być tak naprawdę cokolwiek. Możemy to zamienić na jakąś literkę A, napisać zmienna, cokolwiek. Ale żeby to było takie jasne, co to jest. Aktualnie przetwarzany element w n. I tutaj n pokazuje nam graniczną liczbę. Jeżeli jest tylko jeden element, to on po prostu traktuje to od 0 do 10. I jak to uruchomię, proszę bardzo, od 0 do 10, czyli pamiętamy, że od 0 liczy 10, od 0 10 elementów, czyli tak naprawdę jeżeli je wylistujemy, to będzie od 0 do 9. Liczymy od 0 do 10, czyli od 0 razy 10. Dokładnie tak będzie. Następny przykład. Użyjemy funkcji range tutaj, bo jeżeli chcemy już innych zakresów używać, nie od 0 do n, tylko jakiejś innej. Tutaj <clears throat> inna konstrukcja, z którą się możecie spotkać, to jest range. I range działa generalnie tak samo jak samo podanie liczby, jeżeli ma jeden parametr. Czyli jeżeli dajemy range i jedna liczba, to będzie znowu od 0 ileś razy, czyli mamy od 0 do 9, 10 razy. Ale jest kolejna tutaj możliwość, na przykład podać dwa parametry, od którego ma liczyć. Damy od 3 do n i n jest 10. I on w tym zakresie będzie liczył tak jak poprzednio, tylko że zacznie od trójki i tak jakby odliczył do 10. I znowu będziemy tutaj mieli n-1 tak naprawdę. Tak to wygląda. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Możemy jeszcze dodać trzeci parametr, o czym tutaj piszę. To będzie skok. Czyli na przykład gdybym chciał, żeby odliczał co 2.
Uruchamiamy. Proszę bardzo. 3, 5, 7, 9. I on tej granicznej wartości, która była dziesiątką tutaj, jeżeli ten skok jest gdzieś pomiędzy, on po prostu zatrzyma się przed przekroczeniem tej liczby. I możemy również od tyłu odliczać. Czyli teraz n postawimy na początku, na przykład do 3. Tylko teraz, jeżeli ja zostawię tutaj dwójkę, to zobacz, co się stanie. Nic się nie stanie, bo nie będzie nam zliczał w dół zakresu, czyli kolejne liczby będą powyżej. Czyli robimy minus 2 w tym przypadku, jeżeli odliczamy w dół. I proszę bardzo, zatrzymało się na czwórce, bo poniżej trójki, która jest graniczna, już nie schodzimy. Pętla while jest wykonywana, dopóki jakiś tam warunek logiczny nie jest spełniony. Ja też w którejś poprzedniej części o tym pisałem, dokładnie w czwartej, i skopiuję kolejny przykład. I proszę nie sugerujcie się tutaj tymi nazwami plików, bo to będzie troszkę inaczej wyglądać. Po prostu taki plik projektu do ściągnięcia będzie dołączony do artykułu, natomiast w przypadku for będzie jeszcze inny przykład. Tutaj widać ze sprite'ami, a w przypadku while'a zostanie ten, co jest, więc ja go tutaj po prostu skopiowałem, uruchomię. I najpierw wytłumaczę. Mamy tablicę, ja tu jeszcze jeden element gdzieś w środku dodałem, nazywany kombinezonem. I teraz tak, podstawiamy sobie jakąś jedną zmienną, to będzie taki nasz licznik. Ja tylko pokażę, że ona jest nam potrzebna do odliczania elementu w szafie, tak jakby. I teraz tak, while, a i wieszak to jest pusty string na razie. Po prostu deklarujemy zmienną. I while wieszak not równa się kombinezon, czyli jeżeli na wieszaku nie znaleźliśmy kombinezonu, wykonujemy wszystko, co jest pod spodem. I tak, wieszak równa się szafa od x. X jest w tym momencie zerem. Print. Wyciągam z szafy i plus wieszak, czyli co tam w wieszaku jest. I zwiększamy x plus 1. To znaczy, że element zerowy w tablicy sprawdziliśmy, plus 1, czyli będziemy sprawdzać element numer 1.
I teraz tak, na początku w wieszaku było pusto. Przy przebiegu od zera w wieszaku znalazły się spodnie długie. Następnie znajdzie się tam koszulka, później spodnie krótkie, długie i za którymś razem wskoczy nam tutaj szafa 0, 1, 2, 3, 4. Szafa 4 będzie kombinezon. I w tym momencie nawet tu sobie x zwiększamy, ok, ale to jest nieistotne, bo jak wracamy do pętli, czy wieszak jest równy kombinezon, tak, dokładnie tak będzie. I teraz co pętlę zobaczysz, że wyświetlam, co wyciągnąłem z szafy i na końcu ostatni element. Znaczy ostatni, chwalimy się, że znaleźliśmy. I ja to uruchomię teraz. No i proszę bardzo. 0. Spodnie długie. Zwiększamy o 1. Teraz x jest już jedynką po tym zwiększeniu. I wieszak odczytany na zerowej pozycji to były spodnie długie. No to nie jest kombinezon, więc lecimy dalej. Wyciągam z szafy spodnie długie, tak. Następnie wieszak mamy zwiększony już. To jest jedynka, czyli koszulka. Wyciągam z szafy koszulkę. Zwiększamy i sprawdzamy, czy wieszak to jest koszulka. Nie. Przepraszam, czy kombinezon? No nie, bo koszulka. Wieszak równa się szafa od x. X teraz jest już dwójką, czyli 0, 1, 2, spodnie krótkie. I tak dalej, i tak dalej. I aż na którymś przebiegu okazuje się, że wieszak to jest już kombinezon. I ostatnia właśnie rzecz, jaka została z szafy wyjęta, to jest kombinezon i kończymy pętlę i na końcu tylko wyświetlamy, co było ostatni raz wyciągnięte. Mam nadzieję, że to jest w miarę zrozumiałe. Jak nie, to oczywiście czekam na komentarze i będę pokazywał, wyjaśniał. To oczywiście czekam na komentarze. Zawsze można poprawić artykuł albo dograć jeszcze jakieś dodatkowe, albo dograć kolejną część. I ok, tak to wygląda tekstowo, a teraz bym pokazał może, jak można to w trybie graficznym. I chciałem tu jeszcze pokazać taką rzecz. W projekcie będą dwie sceny, jedna dla while'a, druga dla fora, więc po prostu wystarczy sobie tutaj albo jedną, albo drugą otworzyć. I tu jak w skrypt kliknę, to mi się otworzy ten właściwy skrypt. I teraz tak, Tworzenie sprite'ów i tak dalej, to ja po prostu zachęcam do poprzednich odcinków zajrzeć, jeżeli ktoś nie pamięta. Może tylko pokażę tworzenie tablicy, czyli tak export var sprite'y, tak sobie nazywam tablicę i to będzie array sprite 2D, czyli to będzie tablica złożona ze sprite'ów 2D. I ja tutaj sobie prawym mogę, uciekło mi na drugi ekran, sprite 2D utworzyć, więc ja sobie 5 takich już utworzyłem i ja je po prostu teraz, tutaj mam tą tablicę, więc ja sobie je przeciągam i dodam sobie te wszystkie sprite'y do tej tablicy. Proszę bardzo, to jest tablica sprite'ów. I teraz tu przełączę na tryb 2D. One, jeżeli będziesz tworzyć od nowa, one będą wszystkie w jednym miejscu, więc po prostu można sobie je poprzestawiać. I tutaj każdego sprite'a Canvas Item Modulate można sobie kolorki pozmieniać. One oczywiście nie są dokładnie jak tu, bo to jest dodany kolor tej ikonki niebieskiej tutaj, plus kolor, który tutaj wybierzemy. Czyli kolory tych sprite'ów możemy sobie poustawiać. Ja po prostu chciałem, żeby było widać, że one są różne od siebie. OK. Czyli mamy tablicę sprite'ów. Wracamy do skryptu. I co chciałem pokazać tutaj? For sprite in sprite'y, czyli sprite'y to jest ta nazwa tablicy, to samo co robiliśmy z szafą. I dla każdego przebiegu pętli tutaj w sprite'cie będzie sprite pierwszy, znaczy sprite z tablicy numer 0, numer 1, numer 2, numer 3, numer 4. To jest to, co tutaj widać. Po kolei te sprite'y będą podpinane pod ten sprite tutaj, tak? Czyli w pierwszym przebiegu pętli tutaj będzie sprite 0. No to dla tego sprite'a 0 rotation degrees i jak pamiętamy z poprzednich odcinków, to jest obrót danego sprite'a. Delta to jest oczywiście tutaj czas, jaki upłynął od ostatniej klatki, razy 10, żeby to było troszkę szybciej, bo to normalnie powoli się kręci. I teraz dla każdego sprite'a ta instrukcja zostanie wykonana. I ja teraz to uruchomię. Proszę bardzo. Dosłownie dwoma linijkami kręcimy 5 sprite'ów. I jeżeli ja sobie teraz dodam kolejne sprite'y, czyli na przykład tutaj klikam prawym, duplicate, tylko trzeba pamiętać, żeby oczywiście poprzesuwać je. Dam je tutaj na koniec, żebym wiedział, które to były. I jeszcze raz zduplikuję.
Proszę bardzo. I muszę sobie wrócić do tablicy, która jest tutaj w tym głównym nodzie i dodam te sprite'y dwa. Przeciągać trzeba stąd, z widoku sceny. Proszę bardzo, dodałem je i uruchamiam jeszcze raz. Cyk, mamy kolejne sprite'y wyświetlone. Zero zmian w kodzie teraz po prostu. Ile miałem sprite'ów, tyle jest obsłużonych. A żeby jeszcze pokazać trochę inaczej, wracamy do skryptu. I już gdybyśmy się chcieli pobawić wybiórczo w te sprite'y, no to tutaj numer sprite'a, tak jakby zmienię nazwę, żeby było jaśniejsze. Numer sprite'a in range na przykład od 0 do sprite size, ale ze skokiem co 2, bo na przykład chcę kręcić co drugim sprite'em. I tutaj musimy się już odwoływać do tablicy po numerze sprite'a, czyli sprite'y od numer sprite'a. Tak, tak. I teraz tylko co drugi sprite się będzie obracał. Uruchamiamy. Ten, ten, ten są nieruchome, pozostałe się kręcą. Możemy sobie na przykład zrobić jeszcze inaczej. Możemy sobie tą pętlę skopiować. I tutaj zrobimy od pierwszego sprite'a, czyli jakby kolejny co drugi i zrobimy tutaj minus równa się. I jeszcze damy 20, żeby było szybciej. Proszę bardzo. Cyk. Część kręci się w lewo szybciej, część kręci się w prawo wolniej. Ile linijek kodu? 4. Więc mam nadzieję, że dzięki temu będziemy już mogli pójść w jeszcze bardziej zaawansowane rzeczy. Pętle są naprawdę super przydatne. W każdym języku programowania to jest coś, co trzeba umieć, trzeba znać. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mimo wszystko zapraszam do doczytania na blogu, do przećwiczenia z przykładami. Taki przykładowy, trochę mniej skomplikowany projekt od tego finalnego jest też do ściągnięcia. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Także do zobaczenia w następnym, a w następnym pokażę, jak odczytywać dane z pada i z klawiatury poruszamy dzięki temu jakimś sprite'em po ekranie. Cześć!